W ostatni dzień listopada zorganizowaliśmy indywidualny Puchar Wielkopolski Kobiet i Mężczyzn. Jest to pierwszy tego rodzaju turniej w historii Wielkopolskiego Związku Podnoszenia Ciężarów. Zasady kwalifikacji były bardzo proste. 12 najlepszych i 12 najlepszych zawodników podnoszenia ciężarów tego roku, którzy zebrali najwięcej punktów na dowolnym turnieju w punktacji Sinclaira między 1 stycznia a 30 października 2024 roku. Poziom bardzo wysoki. Wystarczy powiedzieć, że zwycięzca dzisiaj w kategorii męskiej Dominik Sieńko był także trzecim zawodnikiem indywidualnego Pucharu Polski Mężczyzn. Zawodniczka, zwyciężczyni dzisiejszych zawodów, Agata Wylegała, to mistrzyni świata Masters. Wśród zawodników było wielu utalentowanych młodych sztangistów, między innymi Maciej Tomaszewski, medalista Mistrzostw Europy do lat 17, Nikola Cebernik czy Błażej Stawiński, którzy byli także uczestnikami Mistrzostw Europy Młodzików.
0,4 punktu Sinclaira jest Wylegała Agata. Wielkie brawa!